Hejka wszystkim, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy ubierać choinkę. Tutaj już są na niej światełka. I teraz muszę, uwaga, te wszystkie bombki i te ozdoby, o jeszcze tutaj mam takiego jelenia, powiesić. Najpierw zacznę od bombek. Pierwszą bombkę powieszę tutaj. Trochę ciężko mi tutaj wziąć, bo jest, jest taka mała dziurka tutaj. Źle to po prostu zawiązałam za krótko. Musicie chwilę poczekać. Muszę zatrzymać na chwilę film, żebym dała radę, bo jest jedną ręką trochę ciężko. Udało mi się tutaj powiesić. Nie będę nagrywać jak wszystkie zakładam, po prostu jak już będzie trochę ubrane, to będę co jakiś czas pokazywać, a dopiero te ozdoby będę nagrywać każde po kolei. Póki co tyle założyłam. Już wszystkie brązowe bombki założyłam. Zostały mi jeszcze tylko szare, czarne i fioletowe. I teraz będę zakładać szare. Zostały już mi tylko cztery szare. Tak wyglądają już powieszone. Wszystkie już powiesiłam. Tak wygląda teraz. I teraz będę wieszać te cztery czarne. Czarne bombki tutaj powiesiłam. Fioletowe bombki na końcu będę wieszać. A teraz zajmę się ozdobami. Najpierw zawieszę te złote skrzydła. Skrzydła powiesiłam tutaj. Teraz wieszam te ozdoby. Tutaj powiesiłam jelenie. Tutaj pawia. I tutaj z boku gwiazdy.
To teraz pora na te dwa konie. Tutaj jest koń i tutaj. Teraz pora na te jelenie głowy. Powiesiłam je tutaj i tutaj. Czas teraz na taką ostatnią ozdobę i jest to koliber. I powiesiłam go tutaj. Jeszcze zostały mi takie ozdoby. Tutaj dałam takie prezenty. Dzwoneczki. Teraz pora na szyszki. Tak wygląda choinka. Ten filmik będzie się składał z dwóch części, a póki co to koniec pierwszej.